Choć dziś wokół nas wiele krzywd i zła, ale grzeszny świat wciąż ratunek ma. Jezu, ufam Tobie, hasło kornych serc. Jezu, ufam Tobie, miłosierdzie miej.
W roku 2016 Niedziela Miłosierdzia Bożego wypadała 3 kwietnia. W tym czasie z naszymi kamerami gościliśmy w parafii świętej Faustyny w Łodzi. Tam świętowanie rozpoczęto w sobotę od festynu Szlakiem Świętej Faustyny. W tym roku był to już 11. taki festyn, a gospodarzem jego był ksiądz prałat Wiesław Potakowski, proboszcz parafii, której patronką jest święta sekretarka Bożego Miłosierdzia.
Oto dzień, który dał nam Pan. Gromadzimy się na festynie Miłosierdzia po raz 11. W tym miejscu, gdzie święta Faustyna spotkała Chrystusa i rozpoczęła się jej droga apostołowania Bożemu Miłosierdziu. Jesteśmy tutaj, aby też dać świadectwo naszej miłości wobec patronki naszego miasta, świętej Faustyny, i naszej wyobraźni miłosierdzia. Ponieważ jest południe, a dzisiejszy dzień jest jeszcze dodatkowo wyjątkowy, bo przeżywamy 11. rocznicę śmierci Jana Pawła II, czyli narodzin dla nieba świętego Jana Pawła II. On zawsze nas zachęcał w południe: pozdrawiajcie Maryję. Prosimy naszego drogiego gościa, księdza prałata Zygmunta Słomskiego, aby poprowadził tę modlitwę.
Wesel się, alleluja, bo ten, któregoś nosiła, alleluja, zmartwychwstał, jak powiedział, alleluja.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łód.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Comment ça va? Comme ci, comme ci, comme ci, comme ça. Tu ne comprends rien à l'amour. Rester la nuit, rester toujours.
Poprosiłem wspólnotę Chemin Neuf, proszę bardzo, serdecznie proszę, Emanuela i Agatę, którzy nam kilka słów powiedzą na temat przygotowań do Światowych Dni Młodzieży.
Jestem Emanuel, jestem klerykiem i Francuzem. Jestem z Paryża.
Ja jestem Agata, jestem z Polski, z Warszawy.
No i jesteśmy wspólnota Chemin Neuf.
I może kilka słów o wspólnocie Chemin Neuf. Wspólnota Chemin Neuf powstała ponad 40 lat temu we Francji. I jest to wspólnota założona przez ojca jezuitę, ojca Laurent Fabre. I zajmuje się przede wszystkim duszpasterstwem młodych.
Festiwal, który jest przygotowany przez młode i dla młodych. I młode chcieli, żeby to wyglądało trochę tak jak wakacje. Więc to wszystko jest do wyboru. Czyli rano, po południu, wieczór. Są różne propozycje do wyboru, sporty, konferencje. Są prelegenci bardzo znani, tak jak kardynał Tagle z Filipin, no i inne. I ogólnie będą 7000 młodzi z całego świata.
Kończąc nowennę przed Świętem Miłosierdzia, którą podyktował Pan Jezus świętej Faustynie, zawierzamy Kościół młodzież, która przygotowuje się do Światowych Dni Młodzieży i rodziny, bo nasze rodziny Są tymi miejscami, gdzie rodzi się wiara, gdzie wiara jest przekazywana, gdzie wiara się rozwija. Niech te rodziny będą Bogiem silne. O to modlimy się w tej koronce do Bożego Miłosierdzia, dołączając się do intencji, którą podał nam wszystkim Pan Jezus. W ciszy teraz włączmy się do modlitwy, a potem za chwilę przejdziemy z radością, śpiewem do archikatedry. Pan Bóg tak pokierował, że dom, w którym mieszkała święta siostra Faustyna, na ulicy Krośnieńskiej 9, myślę, że już w przyszłym roku będzie jedną ze stacji, przy której się zatrzymamy i pójdziemy tamtędy, by przypomnieć sobie, że to właśnie tutaj mieszkała, żyła, że tutaj modliła się i tutaj rozpoczęła swą drogę Bożego Miłosierdzia. I Bogu dziękujemy za tych wszystkich ludzi, którzy w to dzieło budowy domu świętej Faustyny przy ulicy Krośnieńskiej i Muzeum Świętej Faustyny i kaplicy włączają się i jeszcze się włączą.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Miłosierny Bóg ciągle kocha nas, ale przyjdzie dzień, z Nim spotkania czas.
Jezu, ufam Tobie, hasło kornych serc. Jezu, ufam Tobie, miłosierdzie miej. Jezu, ufam Tobie, wiary przymnóż nam. Jezu, ufam Tobie, przyjm u niebios bram.
Kulminacyjnym wydarzeniem niedzielnego odpustu była suma parafialna, której przewodniczył ksiądz Zygmunt Słomski.
Siostry, bracia, wprawdzie dzisiaj w Piotrkowie Trybunalskim wasza diecezja, można powiedzieć, świętuje na odpowiedź episkopatu, dając obecność to święto miłosierdzia, ale my tutaj łączymy się z nimi, wszystkimi braćmi i siostrami, którzy teraz w Piotrkowie też modlą się w to piękne święto. Zawierzamy dziś całą parafię i wszystkie w niej rodziny, wpatrzeni w obraz Twego miłosierdzia. Ufamy Tobie. Ufamy, że dzięki Twemu miłosierdziu nasza rodzina parafialna będzie Bogiem silna. Miłosierny Jezu, udziel wszystkim małżeństwom, dzieciom, młodzieży, samotnym, chorym i cierpiącym wzmacniającej łaski do stania się Twoimi apostołami. Przyrzekamy Ci, że będziemy miłosierni wobec siebie i dla wszystkich, których Bóg postawi na drogach naszego życia. Panie Jezu, doświadczamy Twego miłosierdzia szczególnie w sakramencie pokuty i Eucharystii. Pragniemy często korzystać z Twego miłosierdzia w Twych świętych sakramentach. Chcemy pamiętać o biednych grzesznikach każdego dnia w godzinie miłosierdzia. Przyrzekamy gromadzić się na wspólnej modlitwie. Ufamy Tobie, Jezu, że dzięki Twemu miłosierdziu nasza rodzina parafialna stanie się tą, gdzie Ty, o Jezu, znajdziesz kochające Ciebie serca. Jezu miłosierny, ufamy Tobie.
Ufamy Tobie.
Matko miłosierdzia, wspomagaj nas.
Módl
Święty Józefie, opiekuj się nami.
opiekuj się nami.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.